Siemano, siemano, tutaj Wiewióra i Peonix.
No, siemano, ja i Sonic Melody.
Dzisiaj nagrywamy z takiej gry samochodowej i tu w ogóle się buduje właśnie takie domy, jak widzicie ma się auta.
Tu jest moja willa.
I to jest Leona, Peonixa znaczy.
I teraz oprowadzę y, was po moich samochodach.
No.
Zacznijmy może tutaj.
Tylko poczekaj, poczekaj. To jest jak coś to moje auto, ja nim przyjechałem, to, to, to czerwone.
Tak. Y, to jest Mercedes. On niby umie z ruchomych piasków wyjechać. Tutaj mamy McLarena, a tu Audi.
No fajnie, poczekaj. Nie tak szybko. McLaren, no fajny.
No i Audi.
I Audi, no. Gdzie jeszcze masz potem?
Teraz idziemy teraz do bardziej luksusowych aut.
Dobra.
Możesz sobie zeskoczyć albo wejść. I są teraz na przeciwko.
Kurde. Tu czy tam?
Tak, tutaj.
Yo.
Dwie G-klasy, jedna sześć kół, druga zwykła, dwa, y, dwa Ferrari i Bugatti i Rolls Royce.
Rolls, Rolls Royce. Bugatti.
I jedna ciekawostka, zbieram teraz na nową Bugatti, na teraz y, Chirona.
Ferrari, Ferrari. Yo. Fajnie. Fajnie, to teraz wy, to teraz do mnie jedziemy, jedziemy, chodź.
A jaki masz stan konta?
Co?
Jaki masz stan konta?
Oj, dwadzieścia, y, dwieście dwadzieścia trzy tysiące. Dobra, wsiadaj. No bo ja nie wydaję.
Ja pojadę w swoim maszynie. To specjalnie wolę oglądać samochody, żebyście właśnie zobaczyli, że oglądając YouTube, że na przykład Ferrari to Ferrari, Mercedes to Mercedesa,
No dobra. Tylko ja się jeszcze zaparkuję to auto. I polecamy tą grę.
No, bardzo polecamy. Gram już w tą grę z dwa, już dwa rok. Dwa lata albo rok.
No.
Ej, masz dużo kasy w tej skarbonce, ponad trzy miliony.
A ja na razie nie zbieram. Dobra, no to oprowadzę was. Chodźcie. Chodź.
Ej, fajnie.
Tu jest korweta. Czekaj, bo
Za sto dwadzieścia chyba.
No, no, no. To jest korweta. Tu jest e, Mercedes taki. Tu jest Audi, to nie wiem co to jest. Tu jest Nissan.
Korwetta.
A, tu jest B M W.
Ej. Mhm.
Fajne.
Teraz schodzimy na dół, albo sparkujemy.
Tu po prostu kup... Ja nie mam takich aut jakichś ekskluzywnych, tylko tak po prostu, żeby zapełnić, żeby było ładnie. Tu takie randomowe kupiłem.
To jest chyba Nissan.
Nie wiem, nie.
Albo jakaś Mazda to jest.
Tu jest, są dwie B M-y, to są, nie są te same jak coś.
Nie, trzy B M.
No, trzy. Trzy B M-y, tutaj jest, nie wiem co to jest.
Ferrari chyba.
O, jakieś.
No Ferrari? No Ferrari chyba.
Kolejna B M A.
Tu jest B M A, tu jest bardzo fajna.
Ja bym zrobił sobie taki kącik B M, że to B M co tutaj jest, gdzie skaczę tutaj i tamtą z tyłu, co jest tutaj.
Ej no, no.
To weź sobie tak zrób następnym razem.
Dobra. Ale nie, tu jest Rolls Royce.
Bentley.
Rolls Royce. A, no Rolls Royce.
Ale Bentley mi się podoba akurat. Też takiego, takiego kupię.
Dobra, no to nie wiem, to co teraz robimy?
Teraz może oprowadźmy po całej grze.
Dobra.
Gdzie co jest.
Ja wezmę inne auto teraz.
Ale możemy jechać... Albo pojedziemy... Ja chcę...
To dawaj jedziemy na zbiór aut.
Ja tam chcę ogarnąć auto. Możesz tam ogarnąć i pokaż
Ale to fajnie wygląda. Ja nie chcę mieć takich szybkich aut.
Bo się wtopiłeś u mnie, utopiłeś mi się w ulicę.
Serio?
No mówiłem.
O. No i tutaj jakimiś autami przyjeżdżamy, że tu jest jakiś zbiór aut.
No,
No, bo nikogo innego nie ma. To teraz może na wyścigi?
dobra, wyścigi to jest specjalnie taki rajd.
Dobra.
Eee, taki zwykły.
Możemy się nawet pościgać.
No. A to może transportu zrobimy?
No, dobra.
Może być.
Nie wiem, czy czas starczy.
No, to jest... Szybciej jak
Ej, no dobra.
Weź sobie B M jeden. Albo...
Albo Audi może.
A jaki był twój pierwszy samochód?
No ta korweta.
Ja myślałem, że ten Ferrari.
Nie. Nie, nie. Dobra, dobra.
Mój też jest Corvetta, ale w drugim to już jest to Audi. A trzecim to jest chyba Ferrari.
A, i trzecie to jest to takie B M W, moje takie sportowe. I tu jest też stacja.
No ale tutaj jest car dealing, tu są ogólnie też te auta.
Tu często jedziemy na stację. No.
Tutaj sobie wjeżdżacie, jeszcze jakieś chłopaki jak z, z Wiewiórą. I sobie normalnie tu niby coś tam ci robią, wyjeżdżają, możesz sobie zaparkować też auto.
No.
Tutaj pokaż wiewióra, bo on tutaj się auta.
Czekaj, czekaj.
Tutaj sobie macie w ogóle ten... Yy, dużo rzeczy.
No. I tu jest miasto ogólnie. I tu jest takie coś. No, tutaj jest do tego. I tutaj jest to.
Dobra.
Ścigamy się?
Możemy, nie musimy, a możemy tak objechać.
Dobra, no to objedźmy raz.
Tutaj mamy zamek.
No.
Zawsze byłem na kasę.
A ja zawsze tutaj robiłem taki skrót.
No też, ale ja nie miałem żadnych skrótów, dlatego mogę pokazać.
No. I gdzie ty jesteś? Dobra.
Tutaj mam taki tunel,
No. No.
I tutaj koniec.
Oj, no i ja zawsze tutaj się właśnie wywalam.
Możemy jeszcze pokazać dużo rzeczy.
Możemy iść, dawaj te, ten...
Przejedziemy się helikopterem na przykład.
Dobra, to idziemy do ciebie, bo ty masz helikopter.
No, tak.
Dobra. I całą wyspę pokażemy.
No. To są wyspy.
No.
To jest jak Dubaj trochę serio.
No. Można tak powiedzieć. Ja sobie zmienię auto.
Albo ze mną jedź. Ja ci potem wezmę helikopter też odebrać.
Nie, dobra, ja sobie zmienię auto jeszcze. Poczekasz na mnie?
Od razu sobie kasę jeszcze odbiorę. Bo ludzie mnie gonią z kasą. Bo jestem normalnie pierwszy. Weź sobie może korwetę tą taką fajną. Nie tą czerwoną, tylko tą drugą.
Dobra. Co? A bo tu masz jeszcze auta? Ej, dobry. I to jest początkowy dom.
Zampa
Ej, dobry ten typ jest.
No dobry.
Dobra, dawaj, jedziemy.
Może jeszcze.
Speedy. Nie, nie mogę. Produkcja.
Lecimy stąd.
Dobra, jestem.
Ja cię otwieram dom.
<laughs> Boże. Dobra.
Dobra, zaparkuję sobie nasze auto. No ja będę jechał teraz innym samochodem, bo ten jest taki wolny. Ale nawet taki początkujący miał. Kiedyś byłem yy, w tej grze, chyba bez wiewióry. Grałem i chłop miał początkowy dom. Yy, miał tylko miejsce na trzy auta. Miał tą korwetę taką początkującą. Miał yy, ten. Tego Nissana takiego, co ty masz.
No.
I miał jeszcze G-klasę.
Dobra, dawaj, ile polecimy.
Ej, nie widzicie na razie helikoptera, ale zaraz będzie.
Jo, ale fajne jacuzzi.
Jest mi helikopter.
No i lecimy. To oprowadź po całej, po całej wyspie. Tam na górze też, gdzie są domy. Co ty robisz?
E, e, czekaj, jeszcze się jeszcze. Dobra, lecimy.
Ej, bo mi, mi się wydaje, czy my znaleźliśmy ten.
Tsunami?
No.
Nie.
Nie, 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 nie.
Dobra, tu mamy właśnie nasze miasto. Znaczy nasze, no takie wspólne.
Tak.
Tutaj mamy ten właśnie dom wyścigowy. Tutaj mamy taki do sprawdzania jakby prędkości.
No, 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 coś takiego.
Y, tutaj mamy wieżowce. Y, mamy też...
Na wieżowcu jest psychiatryk. No.
Serio?
No, no, no.
E, tutaj mamy parking taki. E, mamy balony też. E, stacja benzynowa z góry to tak wygląda.
O, to pokazywaliśmy.
No wiem, ale tak z góry jeszcze, dobra. Teraz lecimy dalej.
Teraz tam na górę dawaj.
Ale ty coś mówiłeś wczoraj o tych wyspach, że coś podejrzanego jest z wyspami.
<laughs> Ta, aha! A nie, nie, to mi się wydawało, to nieważne. No i tutaj są ogólnie te
E, może najpierw od dołu. Tutaj mamy ten dom, już skończony prawie, bo helikopter widać.
domy.
Bo helikopter jest za ukończenie domu. Każdego.
Nie.
Nie, oprócz tego za dwadzieścia milionów.
No chyba.
Teraz trochę lecimy do góry. I tutaj mamy początkujący dom, który właśnie począt...
Nie, to nie jest początkujące.
Zaś początkujący, no zaczyna dopiero ten dom. Yy, jest fajny dosyć. Znaczy zaczyna, no już jest w połowie można powiedzieć. Tutaj jest yy, dom, ten sam dom co mój kolega yy, Wiewióra ma. Yy, jest już skończony. O, właśnie to Bugatti chcę sobie kupić.
Mm. O.
Za ponad trzynaście, nie, jedenaście milionów. I tutaj jest mój drugi dom.
I tu jest twój dom. A tutaj masz samochody jakieś?
Nie właśnie.
Mm.
A mogę sobie zrespić.
Dobra, to weź mi pojedź do domu, do, po, po mój samochód. Tylko. Nie, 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 tam do twojego domu.
Aha.
Bo tam zostawiłem samochód.
No, zmierzyliśmy prawie całą mapę, ale... Pa, tam też jest trochę mapy. Podlećmy tam jeszcze.
No dobra. Ale to nie jest żadne takie coś.
Nie, dobra, tam remonty. Albo pokażę jeszcze te remonty może, co?
Jakie remonty?
No te tutaj.
No to nie są remonty, ale ok.
No, robią tutaj jakąś drogę czy coś. Tu jakieś koparki, rzeczy, takie wiecie, nudne rzeczy.
No. Może za niedługo będzie tutaj jakaś nowa wyspa czy coś?
No fajnie by było, żeby był update jakiś.
No.
Lamborghini dodało. Kiedyś... Yy...
Ej, weź mnie podstać pod nasz dom, bo ja chcę to auto wziąć. Tutaj jest chyba, nie?
No to jest.
Dobra. Nie mój. O, skoczyłem na dach. Lagi mam trochę.
Dobra, to chyba już dzisiaj kończymy odcinek.
No chodź, chodź, chodź Leon na, na dół. Albo dobra. Czekamy na niego, chodź. Chodź. Następny to będzie, bo chcieliśmy wam pokazać tą wyspę, jak w ogóle, żebyście się przyzwyczaili, jak wygląda i w ogóle.
No jakbyście grali.
No, to papa.
Dobra, to żegnamy. Pa!
To następny odcinek będzie, może, może, nie, nie powiemy. I no, to pa.
Ale może będzie. Dobra, pa!